Czekaj, najpierw złapiemy tutaj te.
You can do what you wanna, just seize the day. What you're doing tomorrow's gonna come your way. Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna be here beside you.
Stay until the break of dawn.
Take a walk in the park when you feel down. There's so many things there that's gonna lift you up. See the nature in bloom, a laughing child, such a dream. Whoa, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna be here beside you. I just wanna be here beside you.
Stay until the break of dawn.
Startują dziewczęta w tej chwili klasy piątej i szóstej.
You're looking for somewhere to belong. You're standing all alone for someone to guide you on your way. Now and forever, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna be anybody.
Na dystansie pięciuset metrów.
We're living in different ways. It's a beautiful life. I'm gonna take you to a place I've never been before. Oh yeah. It's a beautiful life. I'm gonna take you in my arms and fly away with you tonight.
Metrów. Posłuchaj, jaka forma, bo wiem, że pogoda jest
It's a beautiful
Ilość, dwie stoczyny, Niwa Słodka, tajemnica. Mogę powiedzieć, że nasz człowiek to ten, który będzie na trasie. Wszyscy, którzy są niczym sympatycznie witani są tu we Wrześni na wrzesińskim rynku. Miałem okazję porozmawiać, proszę Państwa, z tą osobą, która pobiła rekord, a skoro o tym mówimy, to była najlepsza w poprzednim biegu. Przypominamy, że nikt nie stoi, a wszyscy przygotowują się do startu. Ważna informacja, co się we Wrześni dzieje na plus, a ten bieg przecież to cudowne ambasadorowanie naszego miasta. Pan burmistrz miasta i gminy Tomasz Kałużny.
Witam wszystkich Państwa, wszystkich zawodników, także kibiców, bo pewnie wśród kibiców są e, znajomi, przyjaciele, rodziny. Zostały nam trzy minuty. Pogoda idealna w Warszawie. Widziałem w telewizorze, że pada w czasie biegu, więc myślę, że u nas będzie trochę lepiej. E, zbyt ciepło nie jest, ale nie jest też chłodno, więc myślę, że idealne warunki do biegania. Wypowiada się ktoś, kto nie ma o bieganiu zielonego pojęcia, bo strasznie nie lubię biegać. Ale na rowerze tak. Także życzę wszystkim uczestnikom dobiegnięcia oczywiście do mety. Na zwycięzców czekają czapki kosynierów z tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku na pamiątkę. Życzę wszystkim no, miłych wrażeń na ulicach Września.
Nasi przyjaciele cudowni, Bractwo Kurkowe w roli głównej jest gotowe. Czekamy na wystrzał.
Tu, tu kręć, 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 bo nie wyskakują.
Lepiej otworzyć usta, bo to będzie huk naprawdę. I wystartowali, moi drodzy, około ośmiuset biegaczy. W zeszłym roku sześćset trzydzieści zostało zakwalifikowanych. Są dzieci, są wózki, mówiłem, bardzo cieszymy się, że taka ilość fantastycznych ludzi przyjechało do Wrześni, jest razem z nami na wrzesińskim rynku i mamy kibiców i przyszłych biegaczy, za to im bardzo serdecznie dziękujemy. Przypominam teraz błyskawicznie jeszcze trasę. Wrześnianie znają ją znakomicie, słychać bardzo daleko. Rynek trzeciego maja, zakręt w lewo, Warszawska w prawo, prosto do Witkowskiej.
Tego zapisało i chyba piętnastu na małego. Nie, to teraz to już tak to kawałek.
No trzecia osoba, no.
No to no dobra.
no.
Ale to jakoś tak, co tam dzisiaj mają gwoździe rozsypane tam po drodze, czy jak?
Przodu jaki. A to ten y, młody cypek nie przyjechał. Ja myślałem, że będzie. On tak się dosyć teraz intensywnie przygotowywał. Brawo!
Jaki był czas? Tu jest czas, kurde, blady, ale...
No nie ma z kim biec.
Pierwsi.
O kurczę, Tomek biegnie, ale sam.
Mhm.
Nie ma go pociągnąć.
Uuu. Biedny sam musi, no.
Brawo Tomek, brawo! Dajesz, dajesz, brawo, brawo!
Ale je, przewaga jest, nie? Między pierwszym.
<laughs> O matko.
Nie ma nikogo. No.
<laughs> Nie zabłądzili chyba reszta, co?
Biec, nie nabiega.
No.
Reszta nie zabłądziła.
Ej, mogliśmy biec przy nim teraz.
Nie jestem ślepy, więc widziałem.
<laughs> Chociaż kawałek.
Janusz, trzeba było mu pomóc teraz chwilę.
No.
To dwa kilometry, trzy wchodzę.
Co kawałek ktoś powinien się zmieniać.
No. No. No, no w końcu dwa razy olimpiada, nie?
Mm. Ej, ale długo nie ma nikogo.
Uuu, dobra, na razie możesz wyłączyć teraz.
O, już są następni.
Pięknie, Błażej, dajesz, dajesz, jest dobrze.
Czwarty.
O, teraz zaczną ci.
Oni nie wiedzą, którzy są chyba.
Brawo, brawo.
O, już teraz się rozciąga, już. Biegną. Na rowerze też ktoś może?
A to mu pomaga. Jedzie sobie, no.
No, można?
Mhm.
Ej, no to można, no to przecież to jest dużo łatwiej biec przy...
No ale on nie biegnie za nim. On jedzie zupełnie se z boku.
No nie za nim. Aha. No chyba, że.
Brawo, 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 Alton, brawo. Jest, jest, jest. Jest, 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 biegnie, biegnie.
Grzesiu!
Grzesiu, Grzesiu, dajesz, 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 brawo!
Grzesiu! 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 <laughs>
Nagrywam. A cofnij się, żebyś go przez tą metę może złapała. Przez taśmę.
Dobra, to ja zrobię zdjęcie.
Przez taśmę, cofnij.
Nie stoję w kadrze. Cześć, dawaj, dawaj!
Nie chcę wody, mam swoje. Brawo, brawo! Dobrze. Tak.
Ewelina Piaskowska przebiegła linię mety. Błażej Pawlak, klub Kosynier, który jest gospodarzem tej imprezy, a on jest naszym dobrym, wspaniałym duchem na bieżni. dwadzieścia sześć, sprawdzimy może sto trzydzieści trzy, to jest pani Maria Grabowska, fantastycznie, siedemdziesiąt, numer Bartosz Czarniecki, siedem.
Co jest?